Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej analizy na kanale Finmex. Dzisiaj zajmiemy się dwoma decyzjami. Decyzją Banku Japonii, która wyszła dokładnie tego dnia, tylko że w nocy, i wczorajszą decyzją Europejskiego Banku Centralnego. Dlaczego chcę najpierw pokazać Wam decyzję Banku Japonii? Ze względu na to, że nie trzeba się szybko domyślać, słuchajcie, jaka ona była. Wystarczy, że spojrzymy na większość wykresów jenowych, czy mam na myśli tych, które teraz mamy otwarte, choćby euro-jena. Wybrałam właśnie euro-jena, bo dużo próśb było o euro-jena, a druga sprawa, wczoraj była również decyzja Europejskiego Banku Centralnego, a w związku, słuchajcie, z tą decyzją euro-jen wyskoczył na poziomy niewidziane od 2008 roku. Pozytywna decyzja dla euro, bo podwyżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych, czyli zgodnie z zakładanym scenariuszem, ale o tym jeszcze powiem. Natomiast dla jena decyzja była, że tak powiem, może nie tyle co negatywna, bo nie możemy tego oceniać jako negatywna, pozytywna, mówiąc o braku podwyżki czy też braku cięcia stóp procentowych. Stopy procentowe zostały utrzymane na tym samym poziomie. Bank Japonii nie zdecydował się na żadne inne działania w zakresie kontroli krzywej dochodowości. Wręcz przeciwnie, pojawiły się informacje dotyczące tego, że bank zamierza w najbliższym czasie kontynuować swoją politykę. Doskonale tą kontynuację polityki jenowej widać na wszystkich wykresach związanych z jenem. Czy to dolarze do jena, euro, funcie, Australijczyku, nie ma to znaczenia. Jen w ostatnich praktycznie kwartałach znacząco traci, jest jedną chyba z najsłabszych par walutowych, najsłabszych walut, którą możemy obserwować i które mają znaczący udział w rezerwach światowych. Także biorąc pod uwagę decyzję Banku Japonii, ciężko się było spodziewać, że indeksy i cały sektor, że tak powiem, azjatyckich spółek zareaguje inaczej. Od praktycznie 3 tygodni Chiny cały czas stymulują ten rynek i jak już spojrzymy na indeksy, praktycznie, słuchajcie, od tego samego czasu, czyli tych 3 tygodni, rynki azjatyckie dają radę rosnąć, czyli radziły sobie z tą presją raczej prospadkową, którą obserwowaliśmy na większości indeksów europejskich. Natomiast nie mówię, że Azja była jakimś wyjątkiem, bo również tam były spadki, natomiast biorąc pod uwagę cały okres stymulacji oraz samej decyzji, wygląda to już dużo lepiej i raczej na tym trendzie będziemy, jeżeli chodzi o wzrosty, jechać właśnie na sesjach azjatyckich. Także euro jena my sobie jeszcze omówimy, ja tak go zostawiłam tutaj jako taką ciekawostkę, żeby pokazać Wam, jak daleko już i jak głęboko zawędrowaliśmy. Natomiast może pokażę Wam z perspektywy właśnie tej miesięcznej, gdzie my już jesteśmy, a jesteśmy na naprawdę wysokich poziomach. Tak jak mówię, rok 2008, no dokładnie mniej więcej w tych zakresach tutaj, na tych dużych spadkach jesteśmy praktycznie w tym miejscu. No niesamowita historia z tym jenem, no ale z drugiej strony, jakby słuchajcie, nie patrzeć, no Bank Japonii siłą rzeczy sam tego jena w taki sposób osłabił, tak, polityką, która no mimo tego, że była bardziej proinflacyjna i dalej pozostaje proinflacyjna, W związku z brakiem znaczącego wzrostu inflacji dalej pozostaje bardzo agresywna, tak, i silnie stymulacyjna. Jeżeli chodzi o Europejski Bank Centralny i to, co zostawię sobie może tylko euro tak w tle, żeby pokazać to, co będziemy sobie oglądali. O, dobra, zostawimy sobie jeszcze te na dole pozycjonowanie, żeby ogarnąć tak wzrokiem wszystko, co robimy. Jeżeli chodzi o strefę euro, stopy procentowe, wiemy, podniesione o 25 punktów bazowych, czyli decyzja zgodna z oczekiwaniami. Szczerze powiedziawszy, po Lagardowej wczoraj, jak opowiadałam Wam o Europejskim Banku Centralnym, spodziewałam się bardziej jastrzębiego wydźwięku ze względu na to, że Europejski Bank Centralny musi tymi drobnymi kroczkami podnosić stopy procentowe, ale może retoryką zmienić ich wydźwięk, czyli to, że rynek odbierze bardziej gołębio czy bardziej jastrzębio daną podwyżkę bądź dany ruch, to w dużej mierze zależy od tego, jak te wiadomości zostaną przekazane, co doskonałym przykładem był niedawny Fed, dokładniej w środę, gdzie mieliśmy gołębią decyzję, natomiast sam wydźwięk, sama retoryka, sama konferencja była niesamowicie jastrzębia. Jeżeli chodzi o strefę euro, co tam takiego ciekawego się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się przede wszystkim o tym, że na horyzoncie Lagardowa przez swoją ekonomiczną lornetkę widzi dosyć znaczną stagnację. Inflacja bazowa według banku pozostaje dalej dosyć wysoka i tak jak Wam mówiłam, to, że inflacja konsumencka spada, to jest jeden temat. Bank patrzy na inflację bazową, na którą najbardziej wpływają stopy procentowe. Może już macie tego do stwierdzenia dosyć. Natomiast wydaje mi się ono bardzo znaczące właśnie w kontekście działań banku. No i jakby nie patrzeć na najbliższe lata, czyli to są lata 2023, 24, 25, no ta inflacja ma spadać z poziomów tam około 5,5 do 4, do 3 z groszami, chyba 3,3 i wyrównać się mniej więcej w okresie 2025 roku, będąc już blisko celu inflacyjnego, który jest na 2% w 2025 roku. Według prognoz Europejskiego Banku Centralnego ma być 2,2. Oczywiście to są prognozy i to są jakieś spekulacje Europejskiego Banku Centralnego, no bo inaczej tego nazwać nie można, tak? No nie są pewni co do działań inflacyjnych. Ja Wam wczoraj pokazywałam, że te programy, które uwzględniają pożyczki i reinwestycje, ten program APP, one reinwestycyjne, przepraszam, pożyczkowe wygasają w czerwcu, czyli mniej więcej ta bardziej znacząca stymulacja, bardziej znacząca stymulacja będzie wstrzymana w okresie wakacyjnym, w związku z czym spadek inflacji tam powinien najbardziej tej oczywiście bazowej docelowo nastąpić. Dalej Lagardowa upiera się, że ceny energii negatywnie wpływają na procesy inflacyjne. Przypominam, że na razie ceny energii to jest jedna z tych cen, które przyniosły największą ulgę, jeżeli chodzi o badanie inflacji konsumenckiej, bo faktycznie one wykładniczo spadły. Nie wiem, co Lagardowa powie, jeżeli będziemy się zbliżali w kierunku jesieni. Natomiast jest to jeszcze troszeczkę bardziej odległy Odległy temat. Generalnie bank stwierdził, że to, co obecnie zostało dokonane na stopach procentowych, już działa, już pokazuje, że przynosi pewne efekty w zakresie ryzyka i wydaje mi się, że to, słuchajcie, było takie rzucenie w kierunku swapów, które były bardzo rozjechane i nad którymi bank musiał jakoś zapanować, a teraz, tak jak Wam pokazywałam wczoraj, te swapy tak się ścisnęły, w związku z tym ta premia za ryzyko już jest praktycznie żadna. Swapy poruszyły się w bardzo podobnym kierunku i przez to wypłaszczenie też bank mógł trochę odetchnąć w kontekście większej elastyczności w zakresie działań tych programów, które już posiada. No i oczywiście na to zwrócono także uwagę, że stopy procentowe działają i to ryzyko po prostu się wyrównało, zbilansowało, a w związku z tym, że się zbilansowało i wyrównało, raczej powinno dalej pozytywnie działać na ten element inflacyjny. Także zobaczymy. W krótkim terminie Lagardowa widzi stagnację gospodarczą, natomiast ta stagnacja to docelowo spowolnienie gospodarki ma wspomóc walkę z inflacją, natomiast nie na długo, gdyż według niej ta stagnacja nie potrwa bardzo długo, jest to przewidziane do 1-2 kwartałów. Także zobaczymy, co tam ta Lagardowa jeszcze, że tak powiem, wymyśli. Natomiast wydaje mi się, że takim jednym chyba z najciekawszych rzeczy, o których warto powiedzieć, to to, że Lagardowa sama przyznała, to pytanie w ogóle nie padło, od razu powiem, na sali, że decyzja o podwyżce 25 punktów bazowych została podjęta bardzo, a to bardzo dużym konsensusem wszystkich członków Europejskiego Banku Centralnego. I ona pozostawiła taką furtkę, czy ten konsensus mówił o braku podwyżki, czy może podwyżce większej. A skoro zostało to podjęte konsensusem, to zakładam, że były dwie strony skrajne, tak, które nie chciały podwyżki i które chciały zdecydowanie większe, bo Europejski Bank Centralny pod względem bankierów, retoryki i ich decyzji jest troszeczkę bardziej rozjechany niż Fed. Natomiast Lagardowa jest fantastycznym spowalniaczem na różnego rodzaju właśnie ekscesy i takie pomysły. Natomiast to, że zaznaczyła, że ten konsensus musiał być bardzo otwarty, bardzo szeroki, bardzo duży, jest dla nas ciekawą informacją na po prostu przyszłe posiedzenia. Jeżeli chodzi o rynek, rynek trochę opadł w kontekście indeksu strachu i chciwości, natomiast nie jest jakiś wielki, wielki spadek. Futures, ja tak zostałam przy euro, ale euro tak na dobrą sprawę zmianę trendu pokazało już na przełomie jeszcze 2022 roku, dokładniej na jesieni, mniej więcej ten okres września, października był przełomem, gdzie na tutaj, zobaczcie dokładniej, pozycjonowaniu się komercjalnych hedgersów i dużych traderów doszło właśnie do tego przełomu, czyli wyłamania pozycji. A skoro doszło do przełomu i wyłamania pozycji, to docelowo ten trend po prostu zaczął się tutaj rozwijać w prowzrostowy. Na razie patrząc na euro, docelowe kontynuacje trendu nawet na futuresach leżą w okolicy ostatnich szczytów, natomiast zmiany charakteru trendu to są zdecydowanie głębsze już pola w okolicy 1,05. Biorąc pod uwagę wczorajszą decyzję, wydaje mi się, że to moje optymistyczne założenie dotyczące euro po 1,15 w okolicach końcówki roku jest dalej bardzo, bardzo, że tak powiem, prawdopodobne. Patrząc na cały sektor, co na sektorze? Oczywiście jen najbardziej traci, jeżeli chodzi o pary walutowe ze względu na decyzję Banku Japonii, którą poznaliśmy w nocy. Poza tym sektor surowców radzi sobie całkiem dobrze, indeksy spokojnie z największymi na razie wzrostami na DAX-ie ze względu na te wczorajsze decyzje. I druga sprawa, oczywiście azjatyckimi ze względu na chińskie stymulacje i decyzje Banku Japonii. Co dziś takiego w kalendarzu mamy? Wziąłem niedawno, wezmę dzisiaj. Dwugwiazdkowy wpływ. Trochę mamy z ciekawych dwugwiazdkowych wydarzeń, bo przede wszystkim będziemy mówili o inflacji. Inflacja włoska oraz inflacja ze strefy euro, godzina 10 i 11. Ze strefy euro oczywiście oprócz tej inflacji jako stopy wychodzi również inflacja bazowa. I to dokładnie widzimy już tutaj. Wychodzi jeszcze wzrost wynagrodzeń, czy kilka takich dodatkowych inflacyjnych wskaźników. Przemawia Waller o godzinie 13:45 z Fedu i kończymy dzień, już pomijając tutaj te kanadyjskie odczyty sprzedaży hurtowej, indeksem nastroju konsumentów według Uniwersytetu Michigan o godzinie 16. Cały czas trwa spotkanie ministrów i spotkanie liderów strefy euro, także tutaj nie wiem, czy śledzicie na Bloombergu, czy nie śledzicie, ale nie ma jakichś większych niuansów. Kontrakty, czy coś na kontraktach ciekawego ta decyzja? No myślę, że tam nie bardzo. Tak, dalej rynek jest spozycjonowany na lipcową podwyżkę, co również jest dosyć dziwne. No dobrze, idźmy dalej. Co tu ciekawego może być? A, jeszcze co do euro, bo tak trzymam to euro. Lagardowa odniosła się do braku podwyżki ze strony Fedu i powiedziała, że Europejski Bank Centralny nie będzie na razie robił pauzy, co też wskazuje na to, że skoro nie chce robić pauzy, to podwyżka również będzie nas czekała w lipcu, bo jeżeli chciałby robić pauzę, to po prostu nie podniósłby stóp na tym posiedzeniu. Taką drogą dedukcji się posłużymy. Dobra, my tu mieliśmy miesięczny wykres. Jakie mieliśmy prośby? Prośby o wykresy. Robimy euro-jena, robimy USTH i robimy, słuchajcie, funta do dolara. Także idziemy sobie, zaczniemy sobie od euro-jena. Wskoczmy sobie na mniejszy interwał, na interwał na przykład H4. Zacznijmy od interwału tak trochę niestandardowo z H4. No i cóż, rakieta do góry to the moon. Ciężko nawet w tym ostatnim ruchu z H4 jakoś się tak <laughs> ustawić, żeby wygodnie było analizować. Natomiast bierzemy pod uwagę całą tą nogę, która się wytworzyła. Zanalizujmy sobie to właśnie na H4, żeby ta analiza była troszeczkę dłuższa. No dobra, mamy ostatni impuls. Zobaczcie, że ostatni impuls w sumie kończący Ruch to była dokładniej ta świeca, jeżeli mówimy o tym impulsie, tak? Ruchem tego impulsu ostatnią świecą jest to, ona została spullbackowana, w związku z tym utworzyła się tutaj nam strefa popytowa, którą zaraz oznaczę i ta strefa popytowa będzie leżała dokładnie na tej świecy. Kolejny impuls, wychodzimy do góry, wyższe high, wyższe, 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 wyższe i niższe. Ostatnia świeca w impulsie również spullbackowana, potwierdzona płynnościowo, czyli zobaczcie, na bieżąco nawet mamy pierwszą taką strefę popytową. Zawsze gdzieś tam, jeżeli pytacie o te imbalanse, czyli nierówności między popytem i podażą, ja zwykłam mówić, jeszcze tutaj mamy taki fajny pullback świecy w ruchu, ja zwykłam, słuchajcie, mówić do tego, że bierzemy pod uwagę zwykle ostatni impuls, ze względu na to, że czasami, słuchajcie, zdarzy się tak i to też mówiłam na webinarze. Dlaczego bierzemy pod uwagę ostatni impuls? Że często cofnięcie bardzo głębokie do bardzo głębokich imbalansów nie będzie powodowało wyrównania, ze względu na to, że już dawno będzie po na przykład zmianie charakteru trendu, czy bardzo dawno już będzie po kontynuacji trendu. Dlatego imbalansy bierzemy pod uwagę tylko raz, a druga sprawa, imbalansy rozgrywamy w bieżącym impulsie, nie w nodze trendu, ale w impulsie, czyli jeżeli mamy impuls i tak jak tutaj pullback, bierzemy pod uwagę ostatni impuls, bo to zwykle ostatnie impulsy będą nam przynosiły albo jakieś ważne potwierdzenia, albo nie. Jeżeli nam się trend zmienia, charakter trendu się zmienia, no to siłą rzeczy te głębokie imbalanse, one będą pokryte, mogą zostać pokryte, ale my ich nie bierzemy już do handlu, no bo handlujemy nie z tym trendem. Także ustawiamy sobie strefy popytowe. Pierwsza strefa popytowa na tym ładnym pullbacku świecy, tak, takim, że tak powiem, tu nie było pullbacku ostatniej świecy w ruchu, to był pullback taki jednoświecowy w dynamice tego ruchu, czyli po prostu w impulsie. No i widzimy, że od pullbacku odreagowała nam nowa strefa popytu. My tą strefę popytu sobie pyk, oznaczamy, wykorzystana, no i praktycznie wylanie się fali popytu. Dalej mamy sytuację taką, że mamy ruch, mamy kolejny ruch, ostatnią świecę w ruchu, pełny jej pullback i jazdę praktycznie całkowicie do góry. Czyli tutaj mamy bieżącą strefę popytową, na razie mamy z niej wyjście, czyli potwierdzenie, że jest tutaj popyt. Natomiast słuchajcie, tutaj może wyjść po prostu do takiego <clears throat> scenariusza na zasadzie, już spróbuję tylko znaleźć marker, na zasadzie wyjścia, pokręcenia się, cofnięcia, potwierdzenia jakiegoś dołka, który się pojawi i dopiero wówczas dalszego ruchu. Także uwzględniamy to, że jest to świeża strefa popytowa, rozgrywanie jej teraz byłoby oczywiście agresywnym wejściem, co nie zmienia faktu, że przy takich całkiem zacnych wolumenach na całym tym ruchu, tych oczywiście prowzrostowych, pamiętajcie, że to jest wolumen, który pokazuje, że jeżeli każdy kolejny słupek jest z lekka wyższy, to jest wolumen prowzrostowy. Dobra, czyli tutaj w euro-jenie mamy sytuację jasną, mamy sytuację, w której euro-jen znajduje się w silnym trendzie wzrostowym, bieżąca strefa popytowa, dokładniej ta jest strefą agresywną na ten moment do rozegrania, także można czekać na wybicie, potencjalną korektę, cofnięcie. Super, jeżeli ta korekta z cofnięciem do tej strefy będzie potwierdzała jakiś szybki Szybki dołek. A, powiedziałam o tych imbalansach, bo <clears throat> trochę tutaj tych imbalansów jest. Między innymi między tą świecą a tą, gdzie ten imbalans nie został pokryty, oraz między tą świecą a tą, czyli docelowo imbalanse znajdują się tutaj. Tylko zobaczcie teraz, czy te imbalanse mogą zostać rozegrane. Teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy cofnięcie w to miejsce jakkolwiek zaburzy strukturę trendu pod względem zmiany charakteru trendu. No nie. Więc równie dobrze te imbalanse no, docelowo mogą zostać pokryte bez szkody dla trendu, więc możemy je wziąć pod uwagę przy potencjalnym cofnięciu. USTECH. Idziemy sobie do USTECH. Mamy USTECH. No, już dawno go nie analizowaliśmy. Usuniemy sobie bieżące rysunki. No dobra, co takiego na USTECH-u ciekawego widać? Również perspektywa H4, żeby to trochę na dłużej ta analiza wystarczyła. Mamy wybicie kontynuacji trendu, no i pięknie. Analizujemy ostatni ruch na USTECH-u, czyli dokładniej ostatni ruch prowzrostowy. Oczywiście kontekst jest prowzrostowy i tu nie ma co, że tak powiem, wybrzydzać w tym kontekście, bo USTECH na razie nam tylko rośnie, no i analizujemy. Idziemy po ruchu. Dokładniej tutaj pierwsza taka porzucona płynność, zobaczcie, w tym miejscu pullbacku tej świecy nie było. Ostatni ruch, tutaj piękny pullback ostatniej świecy w ruchu, czyli tutaj możemy sobie oznaczyć strefę popytową ulokowaną dokładnie na tej świecy. Mamy dalej ruch, ruch, ruch. Raz, dwa, trzy. No, idziemy, idziemy. Tu też moglibyśmy oznaczyć ostatnią świecę w ruchu. Tutaj również pullback. Dosyć drobne są te świece, w związku z czym można wziąć pod uwagę tylko największe. Pullback, zobaczcie, czysto jednoświecowy tutaj. No i idziemy dalej. Ostatnia świeca w ruchu. Pullback całkowity, bo nie bierzemy pod uwagę tej świecy, ale tą, która ma największe low, czyli dokładniej tą. Jest tutaj potwierdzenie płynnościowe, jest strefa. Wychodzimy z impulsu. Również ostatnia świeca w ruchu, potwierdzona płynnościowo, tutaj również znajduje się strefa. Ostatnia świeca w ruchu, no i znak zapytania, gdzie ten pullback sięgnie. Powinien sięgnąć docelowo albo do wypełnienia imbalansu, albo do strefy popytowej. W związku z czym pierwsza strefa popytowa, oznaczamy sobie pierwszą strefę popytową. Pamiętam, że z kontrolem coś mówiliście, żeby dopasować, ale już pal to licho, szybciej zrobię tak. Pierwsza strefa popytowa dokładnie w tym miejscu, tu moglibyśmy sobie oznaczyć drugą, tu mamy oznaczoną trzecią. Kolejna strefa popytu, dokładniej w tym miejscu, bardzo taka szeroka, oznaczona, stestowana, no i czwarta strefa popytowa, dokładniej w miejscu tym. No dobra, powiedzmy teraz sobie, które strefy popytu są w sumie najciekawszymi strefami, a które nie. Widzimy, że wszelkie imbalanse, choćby w tym ruchu, zostały dopełnione. Tutaj nie możemy mówić o imbalansie, bo nie ma jakiejś trzeciej świecy, w związku z tym musimy wybrać strefę, która docelowo coś nam potwierdzi. Generalnie strefy, które zostały już stestowane, to jest dokładniej ta strefa. Ona została stestowana, zobaczcie, o w tym miejscu. Ta strefa nie została stestowana, ta jest jeszcze ciekawa. Ta strefa docelowo dała jakieś wstępne retesty tutaj, no i ta, mieliśmy tylko wyjście Więc jeżeli nie będziemy mieli potencjalnego cofnięcia i wybicia, ruch może być dokładniej do tego miejsca. Dlaczego do tego miejsca? Zobaczcie, że potwierdzi wszystkie szybkie dołki, które nam się w międzyczasie wyklarowały. Także ta strefa w okolicach 14 665 jest ciekawą strefą, no i ta ze względu na to, że jest najświeższa, jeszcze nie testowana, 15 022. Bardziej agresywne podegrania tutaj, bardziej spokojne podegrania zdecydowanie w tym miejscu. No i jeszcze funt do dolara. Idziemy sobie do funcika do dolara. Co tu ciekawego natomiast? Pousuwam tylko sobie te rysunki. Funt do dolara. Również perspektywa H4. Analizujemy ostatni ruch. Widzimy, że ruch jest ewidentnie prowzrostowy. Tak? Tutaj nie da się co do tego nie zgodzić. Bardzo ciekawe od razu tutaj miejsce. Zobaczcie, potwierdzenia szybkich dołków, w związku z tym kontynuacja trendu. Tutaj natomiast zmiana charakteru trendu. Kontynuacja została wybita, wszelkie imbalanse zostały popokrywane, tu nawet chyba nie ma tego imbalansu. Tak, tu zostały pokryte. No i analizujemy. Kolejny, zmiana charakteru trendu, kontynuacja. Idziemy sobie tutaj dalej do tych ostatnich impulsów. Co takiego ciekawego w tych impulsach mamy? No, widzimy cały impuls, ostatnia świeca w ruchu, która to będzie. One mają razem, zobaczcie, wspólne high, w związku z tym no ja powinnam wziąć docelowo tą porzuconą płynność do pullbacku. Tutaj pullbacku nie mieliśmy, jest tutaj ta porzucona płynność, nawet tej świecy pullbacku nie mieliśmy, także oznaczymy sobie te dwie porzucone płynności i ruch do góry. Wyklarował nam się jakiś dołek, ostatnia świeca w ruchu, tutaj bardzo ładny pullback tej świecy, w związku z tym jest strefa popytowa. Dokładniej tutaj, w tym miejscu mamy strefę popytu. Ta strefa popytu co prawda jest na tyle wymielona, że tak powiem, tu w środku, że moglibyśmy się zastanawiać, czy to wymielenie nie jest jednocześnie przy testowaniu. Natomiast to wymielenie jest ruchem. Docelowy ruch, tu zobaczcie, już mamy nawet pullback od razu. Docelowy ruch mógłby sięgnąć czegoś takiego, odbicia, złapania załóżmy nawet tutaj podaży i wejścia niżej, bo nawet jeżeli tu odbije, zobaczcie, że wszystkie dołki będą wyżej, tak? Więc jakby trend jest zachowany. Natomiast jeżeli cofnięcie pojawiłoby się do chwycenia porzuconej płynności, utworzenia tutaj strefy, również mamy trend wzrostowy, bo testujemy wszystkie szybkie dołki. Zmiana charakteru trendu leży dopiero sobie tutaj głęboko. Jakiś high możemy tu wstępnie oznaczyć, natomiast czekamy na wybicie jakiegoś konkretnego dołka, gdzie jeżeli on by wypadł w tym miejscu, dalej mamy trend prowzrostowy. Także na razie funt do dolara oczywiście wygląda prowzrostowo. Pierwsza, bardziej agresywna strefa w tym miejscu, ale uwzględniamy porzuconą płynność. Ta strefa, zobaczcie tutaj, taka pullbackowa, ona została już wyjedzona dokładniej w tym miejscu, w związku z czym ten popyt właśnie w okolicach tej porzuconej płynności może być już dużo, dużo mniejszy i dać po prostu z tej porzuconej płynności do jakiegoś knota tutaj najzwyczajniej w świecie płynność, by utworzyć strefę popytową. Także na razie rynek wygląda na dosyć optymistyczny, taki niedolarowy, niejenowy, natomiast indeksy, tak jak też widzieliście, ten charakter nam bardziej potwierdzają. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Oczywiście widzimy się w poniedziałek na porannej odprawie. Ze swojej strony chcę życzyć spokojnego, słonecznego weekendu i widzimy się w poniedziałek o godzinie 9. Do zobaczenia.